Witajcie w naszej analizie. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej strategii inwestycyjnej, która no, może nie jest na pierwszym planie, ale jest fascynująca. Spopularyzował ją Warren Buffett.
Mówimy o inwestowaniu skoncentrowanym, tak? Na podstawie książki Hagstroma The Warren Buffett Portfolio.
Dokładnie. Chcemy, no wiesz, rozłożyć na czynniki pierwsze, dlaczego to podejście, choć wydaje się proste, jest tak inne i dla kogo może być interesujące, jeśli ktoś celuje w coś więcej niż średnia rynkowa na dłuższą metę.
Zgadza się. Zgłębimy, co tam naprawdę siedzi. Podstawy teoretyczne, praktyczne, no i dowody, czy to faktycznie działa. I, co ważne, psychologia i matma, które są tu kluczowe.
Okej, to zacznijmy od początku. Czym w ogóle jest to inwestowanie skoncentrowane? Tak najprościej.
Najprościej. Wybierasz kilka, naprawdę, kilka spółek. Takich, co do których masz, no, mocne przekonanie, że dadzą radę na dłuższą metę, że przyniosą ponadprzeciętne zyski.
I co dalej?
Inwestujesz w nie większość kasy. I, co chyba najtrudniejsze, trzymasz się tego. Masz odwagę nie sprzedawać, nawet jak rynek wariuje, jak są te krótkoterminowe wahania.
Brzmi prosto, ale faktycznie to zupełnie inaczej niż to, co zwykle słyszymy.
No właśnie, bo dzisiaj dominują dwa podejścia. Z jednej strony aktywne zarządzanie, ciągłe kupno-sprzedaż, mnóstwo akcji i wysokie obroty.
Próby przewidzenia, co zrobi rynek za chwilę.
Tak, a z drugiej strony pasywne inwestowanie. Kupujesz cały indeks, na przykład S&P 500, szeroko zdywersyfikowany portfel i trzymasz.
No i właśnie, z tym aktywnym zarządzaniem jest ten problem, że często generuje wysokie koszty, prawda? Prowizje, opłaty.
Dokładnie. A historycznie, no cóż, rzadko pokonuje rynek. Są badania, Hagstrom je przytacza, lata 77-97, tylko 25% funduszy pobiło S&P 500, a do 98 roku już tylko 10%.
Słabo. A te pasywne fundusze indeksowe? Gwarantują średnią rynkową minus koszty, czyli ani lepiej, ani gorzej.
Otóż to. I oba te podejścia bazują na dywersyfikacji, rozproszeniu ryzyka na wiele, wiele spółek.
I tu wchodzi inwestowanie skoncentrowane, które mówi... Co?
Że ta dywersyfikacja to niekoniecznie dobra rzecz.
Właśnie.
Stawia pytanie, czy dywersyfikacja, chroniąc przed dużą wpadką na jednej spółce, nie skazuje nas jednocześnie na przeciętność? Czy nie rozwadnia potencjalnych zysków z tych najlepszych wyborów?
Czyli to jest taka trzecia droga. Też aktywna strategia, bo wybierasz spółki, ale inaczej niż to typowe zarządzanie. Celem jest pokonanie indeksu.
Tak.
Ale przez głęboką wiedzę i koncentrację, a nie przez częsty handel.
No dobrze, to jak wybierać te spółki? Co jest sercem tej strategii?
Sercem jest znalezienie, jak to mówią, wyjątkowych firm. Buffett patrzy na biznes, na jego ekonomiczne fundamenty, czy ma trwałą przewagę nad konkurencją, jak jest zarządzany.
Wierzę, że jeśli firma jest dobra, to jej wartość wewnętrzna w końcu znajdzie odzwierciedlenie w cenie akcji, nawet jeśli rynek chwilowo jej nie docenia.
Tak. Ma cały zestaw kryteriów biznesowych, finansowych, rynkowych, zarządczych. Ale co ciekawe, ogromny wpływ miał na niego Philip Fisher.
Autor Zwykłe akcje, niezwykłe zyski. Klasyka.
Ten sam. Fisher był zwolennikiem posiadania bardzo małej liczby spółek, czasem mniej niż 10, ale takich, które naprawdę dogłębnie rozumiał.
Lepiej mniej, a dobrze znanych.
Dokładnie. Uwierzał, że kupowanie firmy, o której mało wiesz, tylko dla dywersyfikacji, jest dużo bardziej ryzykowne niż koncentracja na firmach, które znasz od podszewki. W jego portfelach mówi się, że czasem 3-4 spółki to było 75% wartości.
Wow! I on też mówił, że jak trafi się super okazja, to trzeba mocno postawić.
Tak. Postawić duży zakład na wydarzenia o wysokim prawdopodobieństwie, nie rozdrabniać się. I Buffett to zastosował, słynny przykład American Express w 1963.
A, pamiętam, mieli wtedy kryzys wizerunkowy, akcje poleciały na lep, na szyję.
A Buffett wszedł z dużą częścią kapitału swojej spółki partnerskiej. Uznał, że problem jest przejściowy, a biznes fundamentalnie mocny. To była właśnie koncentracja i działanie wbrew panice.
I tu dochodzimy do momentu, gdzie robi się, powiedziałabym, naprawdę ciekawie. Krach 73-74.
Tak, po tym krachu większość świata inwestycji mocno poszła w stronę nowoczesnej teorii portfela MPT. To już rozwijało się od lat 50., ale wtedy nabrał rozpędu.
A Buffett?
A Buffett poszedł swoją drogą. Zupełnie inną.
Czym jest ta nowoczesna teoria portfela? Co ona mówi?
No, MPT, zapoczątkowana przez Markowitza, ma kilka kluczowych założeń. Pierwsze, ryzyko i zwrot idą w parze. Chcesz więcej zarobić, musisz podjąć większe ryzyko. Jest taka granica efektywności.
Okej, to brzmi logicznie.
Drugie, i to jest ważne, ryzyko całego portfela zależy nie tyle od zmienności pojedynczych akcji, co od tego, jak ich ceny ruszają się względem siebie, czyli od kowariancji.
Czyli chodzi o to, żeby łączyć akcje, które nie idą w górę i w dół jednocześnie.
Właśnie. To jest sedno dywersyfikacji w MPT.
Łączysz akcje o niskiej kowariancji i w ten sposób, teoretycznie, redukujesz ryzyko całego portfela bez poświęcenia zwrotu.
A potem pojawił się Sharpe i Beta.
Tak, Bill Sharpe uprościł model Markowitza, wprowadził współczynnik beta jako miarę zmienności akcji względem całego rynku. Rozróżnił ryzyko systemowe, rynkowe, którego nie da się zdywersyfikować,
To, które dotyka wszystkich,
i ryzyko niesystemowe, specyficzne dla firmy, które właśnie dywersyfikacją można zredukować. No i stworzył model wyceny aktywów kapitałowych CPM.
który sugerował, że najbardziej efektywnym portfelem jest...
Sam rynek.
Dokładnie. A na to wszystko jeszcze Eugene Fama nałożył swoją hipotezę rynku efektywnego. MMH.
Czyli że ceny akcji odzwierciedlają wszystkie dostępne informacje, więc nie da się systematycznie pokonać rynku.
Tak, bo jeśli wszystko jest już w cenach, to gdzie szukać okazji?
Czekaj, czekaj, to teraz wróćmy do Buffetta i tego zakupu Washington Post w 74. Kupił za 80 milionów, a mówili, że warte 400. Jak MPT by na to spojrzało? No właśnie, tu jest ten zgrzyt. Według logiki MPT, gdzie ryzyko to zmienność mierzona na przykład betą, zakup akcji po bardzo niskiej cenie, która prawdopodobnie była bardziej zmienna, byłby niż kupno po 400 milionach, kiedy cena byłaby pewnie stabilniejsza.
Bardziej ryzykowne? Co przecież?
Absurdalne, prawda? I to pokazuje fundamentalną różnicę. Dla Buffetta ryzyko to nie jest zmienność ceny.
Tylko co?
Prawdopodobieństwo trwałej utraty kapitału, czyli że firma, w którą zainwestowałeś, okaże się słaba, jej biznes podupadnie i twoja inwestycja straci na wartości na dobre.
Czyli dla niego spadek ceny dobrych akcji to nie ryzyko, tylko...
Okazja. Szansa na zakup świetnego biznesu po niższej cenie. Dlatego krytykował nadmierną dywersyfikację jako ochronę przed niewiedzą. Masz tyle spółek, że nie masz pojęcia, co naprawdę posiadasz.
I podważał też tę hipotezę rynku efektywnego.
Tak. Mówił, że rynek jest często efektywny, ale nie zawsze, bo inwestorzy nie są racjonalnymi maszynami. Kierują nimi emocje, strach, chciwość. I to tworzy okazję dla kogoś, kto potrafi zachować zimną krew i robić dogłębną analizę.
Słynne przemówienie Superinwestorzy z Graham and Doddsville. Tam argumentował, że sukces grupy inwestorów stosujących podobne zasady, no nie może być przypadkiem.
Użył tej analogii z konkursem rzucania monetą. Gdyby tysiące ludzi rzucało monetą i zgadywało wynik, to codziennie ktoś by trafił 10 razy z rzędu, czysty przypadek. Ale gdyby okazało się, że większość tych mistrzów pochodzi z jednego małego miasteczka i uczyła się od tego samego guru rzucania monetą,
Mhm.
To już nie wyglądałoby na przypadek.
Właśnie. Twierdził, że sukces jego, Mungera, Ruanego, Simpsona i innych z tej szkoły Grahama i Dodda to dowód, że ich metody działają i że rynek nie jest doskonale efektywny.
A czy mamy konkretne przykłady tych superinwestorów poza samym Buffettem?
Hagstrom ich analizuje.
Tak, kilka ciekawych postaci. John Maynard Keynes, ten słynny ekonomista. Okazuje się, że zarządzał funduszem Chest Fund w King's College w Cambridge od 1927 do 1945.
I jak mu szło?
Znakomicie. Jego zasady: staranna selekcja niewielu inwestycji kupionych tanio, z wysoką wartością wewnętrzną, trzymanych przez lata. Osiągnął średnioroczny zwrot 13,2%.
To chyba nieźle.
W tamtych czasach rewelacja. Rynek brytyjski w tym okresie dał średnio 0%, a tu był wielki kryzys, druga wojna światowa.
Niesamowite.
Ale był jakiś haczyk.
Był. Jego fundusz był bardzo zmienny. Mniej więcej 2,5 raza bardziej niż rynek. I miał okresy słabszych wyników, na przykład w 1930 czy 1938 roku. Czyli droga nie była gładka.
Rozumiem. Ktoś jeszcze?
Bill Ruane, założyciel Sequoia Fund, to był chyba pierwszy fundusz, który otwarcie bazował na zasadach Focus Investing.
I jak bardzo skoncentrowany?
Bardzo. Zazwyczaj 6 do 10 spółek stanowiło ponad 90% portfela. Ruane kładł ogromny nacisk na własny, dogłębny research.
A wyniki?
W latach 1971-1997 średni roczny zwrot 19,6%. Też imponujące. Ale też miał trudny początek. 4 lata z rzędu gorszych wyników niż rynek na starcie. Trzeba było mieć nerwy ze stali.
To pokazuje, jak ważna jest cierpliwość i wiara w strategię.
Zdecydowanie. Jeszcze Lou Simpson zarządzał portfelem akcji dla firmy ubezpieczeniowej Geico, później części Berkshire Hathaway, miał pod sobą około miliarda dolarów.
Też koncentracja?
Tak, zwykle mniej niż 10 spółek. W latach 1980-1996 osiągnął średnio 24,7% rocznie, podczas gdy rynek S&P 500 dał 17,8%. Ale, znowu, zdarzały mu się słabsze okresy.
Te przykłady są mocne, ale ktoś mógłby powiedzieć, że to dalej anegdoty. Kilka osób, może mieli szczęście, może byli geniuszami. Czy Hagstrom poszedł dalej?
Tak, właśnie dlatego przeprowadził symulację komputerową. Chciał sprawdzić, co mówi statystyka na większej próbie.
Co zrobił?
Stworzył tysiące, dokładnie 12 tysięcy losowych portfeli. Podzielił je na grupy. Jedne bardzo zdywersyfikowane po 250 akcji, inne mniej, 150, aż do mocno skoncentrowanych po 15 akcji. Wziął dane z lat 1979-1986 i sprawdził, jak te portfele radziły sobie przez następne 10 i 18 lat.
I jaki był kluczowy wniosek?
Bardzo ważny. Zmniejszenie liczby akcji w portfelu, czyli większa koncentracja, zwiększało prawdopodobieństwo osiągnięcia wyników znacząco odbiegających od średniej rynkowej, zarówno dużo lepszych, jak i dużo gorszych.
Czyli większa szansa na wybicie się ponad przeciętność, ale też większe ryzyko dużej straty, jeśli źle wybierzesz.
Dokładnie. W tej symulacji w okresie 10 lat prawie co czwarty portfel 15-akcyjny pobił rynek. Konkretnie 808 z 3000. A wśród tych mocno zdywersyfikowanych, 250 akcyjnych, tylko 63 z 3000, czyli szansa 1 na 50.
To robi różnicę. Ale podkreśla też, jak ważna jest umiejętność selekcji.
Bezapelacyjnie. Koncentracja daje potencjał, ale bez umiejętności wyboru dobrych spółek może być bardzo ryzykowna. To właśnie tłumaczy sukces superinwestorów. Oni potrafili wybrać właściwe konie i na nie postawić.
Analiza samego portfela Berkshire Hathaway, jak Hagstrom pokazuje, odliczając inne aktywa, też wpisuje się w ten wzór. Ta wielka inwestycja w Coca-Colę przez lata.
Napędzała wyniki w niesamowity sposób. To była podręcznikowa koncentracja na świetnym biznesie, kupionym po dobrej cenie.
Skoro już wiemy, że ceny rynkowe w krótkim terminie mogą być, jak mówi Buffett, nonsensowne, to dlaczego tak bardzo się na nich skupiamy? Cała branża żyje kwartalnymi wynikami, rankingami.
No właśnie, to jest pewien paradoks. Presja na krótkoterminowe wyniki jest gigantyczna. Menedżerowie funduszy często mówią klientom: inwestuj długoterminowo, a sami są rozliczani co kwartał.
I co to powoduje?
Powoduje, że podejmują decyzje pod presją, gonią za modnymi akcjami, sprzedają coś, co chwilowo spada, żeby ładnie wyglądać w raporcie. To jest zaprzeczenie długoterminowego inwestowania.
A jak pokazały przykłady superinwestorów i ta symulacja?
Nawet najlepsi mają słabsze okresy. Pamiętasz, 97% tych symulowanych 15-akcyjnych portfeli, które pobiły rynek na przestrzeni 10 lat, miało po drodze lata gorsze od indeksu.
Czyli patrzenie na wyniki z miesiąca na miesiąc, z kwartału na kwartał.
Mówi bardzo mało o prawdziwych umiejętnościach zarządzającego, bardziej o szczęściu lub podążaniu za tłumem.
Zresztą badania akademickie o persistence czy hot hands potwierdzają historyczne wyniki funduszy, to słaby prognostyk przyszłych.
No dobrze, ale jeśli nie cena akcji w krótkim terminie, to jak inaczej mierzyć postępy? Jak ocenić, czy nasza strategia działa?
Buffett proponuje alternatywne miary, benchmarki ekonomiczne, a nie rynkowe. Skupia się na fundamentach biznesu. Jedną z takich miar są zyski przypisane, po angielsku look-through earnings.
Co to takiego?
Chodzi o to, żebyś jako inwestor liczył nie tylko dywidendy, które dostajesz do ręki, ale też twoją proporcjonalną część zysków, które spółki z twojego portfela zatrzymują i reinwestują w rozwój.
Bo te zatrzymane zyski też budują wartość mojej inwestycji, nawet jeśli nie trafiają bezpośrednio na moje konto.
Dokładnie. W długim terminie to właśnie te reinwestowane zyski napędzają wzrost wartości firmy. Celem inwestora skoncentrowanego jest budowa portfela, który maksymalizuje te zyski przypisane w długim okresie.
Czy są jakieś dowody, że to ma sens, że te zyski faktycznie przekładają się na cenę akcji?
Tak. Hagstrom cytuje badania w dodatku B do książki, które pokazują ciekawą zależność. Im dłuższy horyzont czasowy, tym silniejsza staje się korelacja między zyskami firmy a ceną jej akcji.
Jak silna?
Na przykład dla okresu 18-letniego korelacja wynosiła około 0,69. To całkiem sporo. To wspiera ideę, że jeśli trzymasz udziały w dobrych, systematycznie zarabiających firmach, to prędzej czy później rynek to doceni.
A co z kosztami i podatkami? Bo ciągłe kupowanie i sprzedawanie musi generować koszty.
Oczywiście, niska rotacja portfela, czyli rzadkie handlowanie, Buffett sugeruje coś w stylu 10-20% rocznie, co oznacza średni czas trzymania akcji 5-10 lat, ma dwie kluczowe zalety. Po pierwsze, redukuje koszty transakcyjne, prowizje.
A po drugie?
Coś, co jest szczególnie ważne dla inwestorów indywidualnych, którzy płacą podatki. Odroczenie podatku od zysków kapitałowych. Jeśli nie sprzedajesz, nie płacisz podatku. Cały twój kapitał, łącznie z niezrealizowanymi zyskami, pracuje dalej. To potęguje efekt procentu składanego.
Czyli długoterminowe trzymanie dobrych spółek ma też sens czysto matematyczny i podatkowy.
Zdecydowanie.
Wspominałaś wcześniej o psychologii. Charlie Munger, partner Buffetta, mówi o sieci modeli, że trzeba czerpać z różnych dziedzin, żeby dobrze inwestować.
Tak, Munger kładzie na to ogromny nacisk. Mówi, że nie wystarczy znać się na finansach i rachunkowości. Trzeba rozumieć modele z matematyki, fizyki, biologii, a zwłaszcza z psychologii. Trzeba rozumieć, jak myślimy, a raczej jak często myślimy błędnie. Psychologia błędnych ocen.
I tu wchodzi cała dziedzina finansów behawioralnych.
Dokładnie.
Ona bada, jak nasza psychika wpływa na decyzje finansowe i na zachowanie rynków. Jakie pułapki na nas czyhają.
Jakie są te najważniejsze pułapki?
Hagstrom omawia kilka kluczowych. Po pierwsze, nadmierna pewność siebie, overconfidence. Przeceniamy swoje umiejętności, swoją wiedzę, ignorujemy informacje, które nie pasują do naszych przekonań.
I co z tego wynika?
Nadmierny handel. Skoro jesteśmy tacy pewni, że wiemy lepiej, to ciągle kupujemy i sprzedajemy. A to generuje koszty i często prowadzi do gorszych wyników.
Co jeszcze?
Nadmierna reakcja. Overreaction bias. Przesadnie reagujemy na złe wiadomości, a zbyt wolno na dobre. Przywiązujemy za dużą wagę do najnowszych informacji, zapominając o długoterminowym obrazie. Taka krótkowzroczność inwestora.
Były jakieś eksperymenty na ten temat?
Tak, Richard Thaler, noblista, robił ciekawe badania. Jedno pokazało, że ludzie, którzy rzadziej sprawdzali wyniki swoich inwestycji, byli skłonni alokować więcej środków w akcje, które są bardziej zmienne, ale potencjalnie bardziej zyskowne.
Bo nie przejmowali się tak bardzo chwilowymi spadkami.
Prawdopodobnie. Inny jego eksperyment wykazał, że akcje spółek, które były przegranymi w ostatnich 4-5 latach, często w kolejnych latach radziły sobie lepiej niż wygrani z poprzedniego okresu. To sugeruje właśnie tę nadmierną reakcję rynku, przeszacowanie problemów jednych i sukcesów drugich.
Trzecia pułapka.
Bardzo ważna. Niechęć do straty. Loss aversion. Psychologicznie ból związany ze stratą odczuwamy mniej więcej dwa razy silniej niż przyjemność z zysku tej samej wielkości.
I jakie są tego konsekwencje inwestycyjne?
Klasyczne. Trzymamy przegrywające inwestycje zbyt długo. Liczymy, że odrobią, bo nie chcemy zaksięgować straty. A z drugiej strony zbyt szybko sprzedajemy akcje, które zyskują, żeby zabezpieczyć zysk, bo boimy się, że spadną i stracimy to, co już zarobiliśmy.
Czyli działamy dokładnie odwrotnie niż powinniśmy.
Niestety często tak. Jest jeszcze księgowanie mentalne, mental accounting. Traktujemy pieniądze różnie w zależności, skąd pochodzą albo na co mają być przeznaczone.
Na przykład znalezione pieniądze wydajemy łatwiej niż te zarobione ciężką pracą.
Właśnie, a przecież złotówka to złotówka, ale w głowie mamy różne szufladki. To też wpływa na decyzje inwestycyjne.
Zrozumienie tych wszystkich mechanizmów psychologicznych wydaje się absolutnie kluczowe.
Jest. Po pierwsze, żeby samemu nie padać ich ofiarą, a po drugie, żeby rozumieć, dlaczego rynek czasem zachowuje się irracjonalnie i potencjalnie to wykorzystać.
To prowadzi nas do koncepcji pana rynku, Benjamina Grahama.
Tak. Graham opisał rynek jako naszego hipotetycznego partnera biznesowego, pana rynku. Codziennie przychodzi do nas i proponuje cenę, po której kupi od nas udziały albo nam je sprzeda.
Czasem jest euforyczny i proponuje absurdalnie wysokie ceny. Czasem jest w depresji i chce sprzedać bardzo tanio.
A zadaniem inteligentnego inwestora jest
Ignorować go, gdy jest irracjonalny, traktować go jak pomocnika, a nie przewodnika, korzystać z jego ofert tylko wtedy, gdy są dla nas naprawdę atrakcyjne, oparte na naszej własnej analizie wartości firmy, a nie na jego nastroju.
że prognozy rynkowe czy gospodarcze to strata czasu. Ma ten słynny cytat.
Jedyna wartość prognostów giełdowych polega na tym, że dzięki nim wróżbici wyglądają dobrze.
Tak, jest w nim bardzo konsekwentny. Czy współczesna nauka jakoś to potwierdza? Dlaczego te prognozy są takie zawodne?
Hagstrom nawiązuje tu do badań prowadzonych w Santa Fe Institute nad złożonymi systemami adaptacyjnymi, Complex Adaptive Systems.
Co to takiego? Brzmi skomplikowanie.
Ale idea jest dość intuicyjna. Rynki finansowe, podobnie jak ekosystemy czy gospodarki, to właśnie takie systemy. Składają się z wielu oddziałujących na siebie agentów, w tym przypadku inwestorów.
Każdy z nas podejmuje decyzje, reaguje na innych.
Tak, nie ma centralnego sterowania. Agenci ciągle się uczą, adaptują swoje strategie w odpowiedzi na to, co robią inni i co dzieje się w otoczeniu. I co najważniejsze, takie systemy nigdy nie osiągają stabilnej równowagi. Są w ciągłym ruchu, dynamiczne.
I dlatego są nieprzewidywalne.
W krótkim terminie tak. Są z natury nieprzewidywalne. Hagstrom przytacza przykład problemu El Farol Briana Arthura.
O co w nim chodzi?
Wyobraź sobie popularny bar. Wszyscy chcą tam pójść w czwartek wieczorem, ale tylko jeśli nie będzie tłoku. Każdy musi przewidzieć, ile osób przyjdzie. Na podstawie tych przewidywań decyduje, czy iść.
I co się dzieje?
Frekwencja w barze ciągle fluktuuje w nieprzewidywalny sposób, bo jeśli jakaś strategia przewidywania, na przykład ostatnio było pusto, więc dziś idę, staje się popularna, to przestaje działać. Wszyscy ją stosują i robi się tłok. Ludzie muszą ciągle zmieniać strategię.
Czyli podobnie jest na rynku. Jeśli jakaś strategia inwestycyjna staje się zbyt popularna,
To przestaje działać, bo zbyt wielu graczy próbuje zrobić to samo w tym samym czasie. Rynek ciągle się adaptuje. Dlatego próby znalezienia świętego graala, jednej strategii, która zawsze działa, są skazane na porażkę.
jaki z tego wniosek dla inwestora, skoro nie da się przewidzieć rynku?
Wniosek jest taki, żeby się na tym nie skupiać. Zamiast tracić energię na zgadywanie, co zrobi rynek jutro, za miesiąc czy za rok, lepiej skupić się na tym, co jest bardziej przewidywalne, co możemy zrozumieć i ocenić.
Czyli na analizie fundamentalnej poszczególnych firm, ich biznesów, zarządów, perspektyw.
Dokładnie.
Skupić się na wartości wewnętrznej. Wtedy ta nieprzewidywalna zmienność rynku, te wahania nastrojów pana rynku stają się naszym sprzymierzeńcem.
Jak to?
Bo dają nam okazję do kupowania udziałów w świetnych biznesach po atrakcyjnych cenach. Właśnie wtedy, gdy inni panikują i sprzedają bez względu na wartość. Trzeba tylko umieć ocenić tę wartość i mieć cierpliwość.
Zmienność staje się szansą, a nie tylko ryzykiem.
Właśnie tak. Zresztą Hagstrom pokazuje też, jak bardzo zmienił się sam indeks S&P 500 na przestrzeni dekad. Kiedyś dominowały firmy przemysłowe, surowcowe, dziś technologia, usługi. To pokazuje, jak zawodne jest stosowanie historycznych modeli wyceny bez uwzględnienia zmian w realnej gospodarce.
Dobrze, spróbujmy to wszystko podsumować. Inwestowanie skoncentrowane, tak jak przedstawia je Hagstrom, idąc śladami Buffetta, to coś więcej niż tylko technika inwestycyjna.
To cała filozofia, oparta na głębokim zrozumieniu niewielkiej liczby wybranych biznesów, na traktowaniu akcji nie jak papierków na giełdzie, ale jak realnych udziałów w tych biznesach.
Wymaga długoterminowego horyzontu, ogromnej cierpliwości i, co chyba kluczowe, dyscypliny. Dyscypliny, by ignorować ten cały rynkowy szum, krótkoterminowe wahania, prognozy ekspertów.
I nie chodzi tylko o umiejętności analityczne, o znalezienie tych świetnych firm po dobrej cenie. Równie ważna, jeśli nie ważniejsza, jest strona psychologiczna.
Radzenie sobie z własnymi emocjami, z tą niechęcią do straty, nadmierną pewnością siebie, unikanie tych wszystkich pułapek behawioralnych.
Tak. Do tego dochodzi zrozumienie matematyki, a konkretnie prawdopodobieństwa, żeby umieć ocenić szanse powodzenia danej inwestycji i na tej podstawie decydować, jak dużą część kapitału zaangażować, jak duże zakłady stawiać na te najlepsze pomysły.
Czyli nie chodzi o zgadywanie, tylko o świadome zwiększanie prawdopodobieństwa długoterminowego sukcesu poprzez wiedzę i koncentrację.
Właśnie. Budujesz portfel, który ma realny potencjał, by pobić rynek, a nie tylko go naśladować.
Ale jednocześnie akceptujesz, że ta droga nie będzie prosta i gładka. Będą okresy słabszych wyników. Jak mówi Buffett, woli nierówne 15% od gładkich 12%.
Dokładnie. I może warto na koniec zostawić taką myśl do przemyślenia. W świecie finansów, gdzie niemal wszędzie słyszymy o dywersyfikacji jako podstawie zarządzania ryzykiem, a samo ryzyko jest często utożsamiane po prostu ze zmiennością cen.
To czy taka definicja ryzyka na pewno oddaje to, co jest prawdziwym zagrożeniem dla kogoś, kto myśli o inwestowaniu na lata?
Czy może, jak sugeruje cała ta filozofia inwestowania skoncentrowanego, tym fundamentalnym, największym ryzykiem jest tak naprawdę brak dogłębnej wiedzy i zrozumienia tego, co się posiada w swoim portfelu.